Zaczynamy. 3 doby przygody nad Wygoninem. Więc szykuję zestawy Prodigy, RQD Rig, Limonka na 360 rig, Popek i Fatality Wafters i ścięta główka od Popka. Także tak to wygląda na pierwszy rzut. Pokażę Wam przy wywózce, jak będą wyglądały zestawy. Że dzisiaj Prodigy zalane likwidem na grubo. Jeszcze prezes zalewał. I Carp Vegas, orzech tygrysi. Taka mieszanka na 3 zestawy dzisiaj. Nie będę kombinował. Wszystko idzie na jeden smak dzisiaj. Zobaczymy, co noc pokaże. Także Prodigy same kulki. Damy mu żreć, niech je. Może akurat coś. No i taka łódka. Zobaczymy, co się wydarzy. Drugi zestaw Prodigy PV-ka. I bierzemy. Też na dużo. Niech je. Może się skusi coś. Damy, może wejdzie, kurde, jak nie to trudno. I do wody.
Siema. A więc pierwsza nocka przede mną. Wędki w wodzie. Były pierwsze piki. Także zobaczymy, co noc przyniesie. Upały 30 stopni. Nie napawają optymizmem, ale nie poddam się. Będę walczył o rybę. Mam nadzieję, że coś da. Także widzimy się rano przy przewózce. Albo w nocy przy rybie. Piona. Siema, siema. Więc można powiedzieć, że jestem po dobie. Zestawy przewiezione. Nic się nie działo. Sąsiedzi obok na stanowisku 6, czyli na starej czwórce, też nic nie mają. Także jesteśmy na pusto. I ja, i oni. Także czekamy, co się wydarzy. Przewiezione na świeżo, zasypane. Pogoda, tak jak wam mówiłem, zmieniła się. To mocno zaczęło wiać. Wczoraj było upalnie. Także wypatrujemy nadziei, że pogoda zmieni to, że rybki będą chciały współpracować. I że nie będę was tu zanudzał. Idę na stanowisko robić obiad. I tyle. Zobaczymy, co noc przyniesie. Trzymajcie kciuki, oby coś się udało złowić. W kontakcie. Rybki nie biorą.
Ale jest pyszny placek po cygańsku. Moja tradycja na wygoninie. Także posilimy się i może coś w końcu wejdzie. Czas na przewózkę zestawów.
Ostatnia doba przede mną. Delikatna korekcja w taktyce, czyli orzech od Carp Vegas dzisiaj. Rezygnuję praktycznie z kulek, dam orzecha. I ten karp sobie tam dłubał. I do tego mała PV-ka z takim pomarańczowym popkiem. Oj, dzisiaj spróbuję troszkę inaczej. Nie zbiera karp. Obok tutaj też stanowiska nic nie łowią. Także taki zestaw blisko brzegu przy trzcinach. Próbuję trochę płycej. Także drugi zestaw tak samo. Orzech. Tygrysi. Tutaj troszkę inaczej. Wafters na IQ Derigu. No i zobaczymy, co się tutaj wydarzy, czy coś się wydarzy. Na razie ryba ewidentnie nie współpracuje. Nie tylko tu z nami, ale i obok też niestety nic nie łowią. Że tak wygląda drugi zestaw i jazda do wody.
No i ostatni zestaw. Wszystko na, że tak powiem, jedno kopyto, czyli dużo orzecha. Tutaj też wafters. No i ostatnia wywózka. Zobaczymy, co przyniesie.
Siema. Ostatnia nocka na wygoninie. Na razie baty. Zobaczymy, czy uda coś mi się wywalczyć. A raczej jestem jakoś sceptycznie nastawiony. Nic się nie dzieje. Obok chłopaki też nic nie mają. Że ryba nie żre, nie wiem czemu. Nie mam zielonego pojęcia. Ja zrobiłem wszystko, co mogłem, aby wywalczyć rybę. I kładę się do łóżka. Włączam jakiś film. I jutro rano się zawijam. Także zobaczę, co się wydarzy w nocy. Ale jakoś entuzjazmu nie ma. A także widzimy się albo przy rybie, jeżeli coś się wydarzy. Jeżeli nie, przy podsumowaniu. Piąteczka.
Siema, a więc moja przygoda na wygoninie dobiegła końca. Ja już spakowany. No i niestety nie udało się wywalczyć żadnej rybki. Przegrałem. Biorę to na klatę. No i następna zasiadka na wygonin. Myślę, że będzie to w końcu zatoka. Może w przyszłym roku, może za dwa. Zobaczymy. Także dzięki za obejrzenie, że jesteście. Ja się zbieram do domu, trochę się zresetować. No i niedługo kolejne wypady, także obserwujcie, lajkujcie, komentujcie. Będziemy wdzięczni. Piona.